Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem zaprezentować wymianę zbiorniczka wyrównawczego w Mercedesie W sto dwadzieścia cztery. To akurat z silnikiem dwa trzysta. W ten sposób właśnie wygląda mam zbiorniczek. Problem jest tego typu, że z czasem, nie wiem czy to widać, z czasem o, robią się właśnie takie pajączki. U mnie też tutaj płyn przepuszcza. To co się świeci, to jest właśnie płyn spod, spod właśnie tego korka, e, spod tej wprasowanej tulei, e, na którą zakładamy korek. Wymiana zbiorniczka ogólnie e, nie jest trudna. Na wstępie musimy wziąć, odessać gdzieś do jakiejś butelki czy do czegoś e, płyn, który tutaj mamy, ponieważ no zresztą u mnie też jest nowy płyn. No możemy go wlać z powrotem. Teraz, gdy mamy pusty zbiorniczek wyrównawczy, możemy odkręcić tutaj opaski na przewodach. Opaski, jak widać, oryginalne. Także tutaj ściągniemy teraz też wężyk od przelewu, też oryginalny. W ten sposób. I tutaj ten wężyk e, możemy gdzieś tu zawinąć, żeby on był wyżej, by nam czasami nie poleciał. Płyn z układu ściągamy. Tutaj o, w ten sposób e, wtyczkę z czujnika. Czujnik przełożymy do nowego zbiorniczka. I teraz kluczykiem dziesiątką możemy już odkręcić zbiorniczek. Tutaj jest, jak widzimy, jedna nakrętka i tutaj mamy drugą nakrętkę.
Tutaj mamy nowy zbiorniczek wyrównawczy. Teraz możemy tutaj e, za pomocą szczypców e, rozpiąć ten pierścień Segera i przełożę, po jego zdjęciu przełożę czujnik, czujnik do nowego zbiorniczka. Po zdjęciu pierścienia Segera ze zbiorniczka wyciągamy yy, czujnik poziomu płynu. Jak widać, bardzo brudny. Możemy go sobie, mamy okazję wymyć i przełożyć do nowego zbiorniczka. Po wymyciu, właśnie już wymyłem yy, czujnik, yy, musimy, możemy go założyć, tylko musimy zwrócić uwagę, żeby był we właściwą stronę. Yy, ta klapka musi się iść do dołu w ten sposób. I po włożeniu zapniemy pierścień Segera. Po założeniu czujnika w nowy zbiorniczek zakładamy wąż ten dolny, jak widać. Musimy to zrobić szybko, bo będzie nam leciał płyn. I możemy zakręcić opaskę i w międzyczasie wyjmować stary zbiorniczek. Po tu dokręceniu zbiorniczek stary bierzemy i pociągamy go do góry i tu z, z śrub. Także wyjdzie on nam najprawdopodobniej z takim właśnie korkiem, ponieważ on tutaj na takim haczyku siedzi. Tego ten korek wyjmiemy, tu możemy y, obczyścić. Teraz po włożeniu zbiorniczka wyrównawczego w tą gumową obejmę możemy tutaj przykręcić na te dwie nakrętki. Po dokręceniu zbiorniczka możemy sprawdzić, czy nam tu jeszcze na opasce nigdzie nie, nie przecieka. Jeżeli jest sucho, no, możemy założyć ten drugi właśnie wężyk też, dokręcić opaskę. Po dokręceniu właśnie i założeniu już wszystkich tutaj wężyków możemy nalewać płyn.
Po nalaniu płynu do odpowiedniego stanu, czyli do zgrzewu, zakręcamy koreczek zbiorniczka i naprawę mamy zakończoną. Także w tej chwili no tak wygląda nowy zbiorniczek. Tak wyglądał stary, nieprzezroczysty, jak widać tutaj zaszlamiony. Dlatego, jeżeli ktoś ma ochotę założyć sobie nowy zbiorniczek, to polecam. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego materiału dotyczącego naprawy i pozdrawiam. Cichy pięć dwa pięć.